Zerwałeś?
No bo musiałem i to się dorwie to kawałek i będzie git.
A whisky tak lepsza niż browar. Jak wypijesz ileś browarów pod rząd, to jest większy
Nie rób tak.
No to ty mnie napierdalałeś, kurwa.
rozpierdol. Na czoło.
<laughs> Nie, nie zrywaj tak, bo ja bym to i tak
Nie wiem, po wódzie jest najgorzej.
Nie, właśnie po wódzie,
wykorzystał.
Po wódzie jest najgorzej.
jak nie popijam żadnym gównem, no to nic mi nie jest.
Wykorzystałbym to.
A po tym wczorajszym, no to ja
Dobra.
Chodź.
dzisiaj, poza tym, że długo spałem, to nic mi nie było.
Chodź. No.
Aż się zdziwiłem, bo łycha zazwyczaj bardziej kacuje niż woda.
Dobra, to tak, żeby było kurwa
Tak, ja nie
sprawiedliwie, to ty musisz między nimi, żeby każdy się odróżniał.
50 złotych. Haha, jebany mnie uprzedził, także pozdro Astro, ale teraz baby
Pa.
Nie chcę
Ale coś tak na
śmiech, mam inny pod
się.
kamerze to widać, jestem pomarańczowy, no to.
pseudonim. Kasjo tak mnie zmotywował i ze 0 obserwujących
No to wbijaj, kurwa.
Jak?
hahaha dostałem turbo motywację biceps małpka nie widzi młody
Nie chcę tam na środek.
Dawaj, no śmieć zrobię.
451 451 wlep na czat biceps Szwecja.
Młody.451, wbijajcie do Szubita. Młody.451, piszcie mu, że go motywujecie, żeby wygrał MotoGP w Kolumbii. Będzie pierwszym wygranym w MotoGP w Kolumbii.
Kurwa.
Co kurwa od razu łokcie walisz, kurwa?
Szubit, mam nadzieję, że wygrasz, byku.
No jak kurwa.
No.
Ja się czuję jak w metrze teraz, kurwa.
Kibicuję ci. Teraz jesteś właśnie na drugim miejscu, bo Polish Astronauta trochę cię kurwa uprzedził, ale teraz spędza czas chyba z dziewczyną i chyba zjechał do boksu.
To tu green screena pierdolnąć kiedyś, kurwa. Green screen i kurwa ten.
Już dziewczyna Polish
Pierdolnie, kurwa.
Usiądź na piździe.
Astronauta nie obserwuje Norasa. Dobra, czyli co? Dobra, ja i tak jak będę palił, to też będę pomiędzy. Dobra, to kto zaczyna? Wow. Dopiero po czasie mnie zabolało.
Siadaj na dupę, kurwa.
No bo on takie ciosy ma kąsające.
No nie, nie, no nie butlą, kurwa, no szanujmy się.
Po czasie z opóźnieniem.
Szanujmy się, my?
No ja się szanuję, nie wiem jak ty.
O ty kurwa.
Melepeto. No nie, Michał, kurwa, nie, daj, daj to. Nie, nie,
Dać?
Nie, to we mnie wleci, kurwa.
Dać?
To we mnie trafisz, kurwa.
nie, kurwa.
Dezja. 3 złote. Noras schudnij, pozdro z Konina.
Konin kurwa i schudny.
Kurwa.
<laughs> Konia zjedz. Zjedz konia. Dobra, 33, no to rataj zaczynają.
No to jeden.
Trzy.
A i dobra, bo ciebie nie
4.
No i no.
było. Przegrany robi zadanie, będziemy ustalać, czy my wybieramy, czyli wygrani zadanie, czy czat, czy donatelzy.
Czy czat? No dobra, no dobra, dobra, no.
Tam w donatach głosujcie, kto ma wybierać zadanie dla przegranego.
Ty.
Dobra.
Tylko fiuta nie pokażę jak coś.
6.
Maciek?
No ja powiedziałem jeden.
No ale dalej leci kółeczko.
No kurwa, ale to dalej idzie.